Pozwól być, grzechy zmyć, pozwól trwać, z Tobą stać. Pozwól mi zetrzeć łzy, w dłoniach skryć, byś nie szła jak ja. Jeśli lęk ci spadnie w serce, daj go, nim będzie ciężej. Ja poniosę jeszcze więcej. Kiedy drżysz, to drży i we mnie. Kiedy milczysz, milczy przestrzeń. Kiedy krzyż przyciska serce, zapłoniesz jeszcze. Wiem, że ciężar niesiesz w sobie, więc go połóż chociaż w słowie. Będę jak chcesz mnie znać. Twój smutek tkać bez oceniania, tak do rana. Jeśli lęk ci spadnie w serce, daj go, nim będzie ciężej. Ja poniosę jeszcze więcej. Kiedy drżysz, to drży i we mnie. Kiedy milczysz, milczy przestrzeń. Jeśli znów zadrży ci głos, podam dłoń, ty bądź. Nie musisz bać się, że pękniesz w pół. Ja zakryję każdy dół, odpocznij tu. W ciszy, co nie boli już, jak nocny stróż w ten zimny nurt. Jeśli lęk ci spadnie w serce, daj go, nim będzie ciężej. Ja poniosę jeszcze więcej. Kiedy drżysz, to drży i we mnie. Kiedy milczysz, milczy przestrzeń. Yeah. Gdy świat wejdzie w paradę, zawołaj oddechem, gestu śladem. Będę przestrzenią i odnową, w której może zgasnąć i zapalić się na nowo. Gdy przesuniemy horyzont zbyt daleko, pójdę z tobą jak podniebne mleko. Jednym krokiem, jednym słowem, sam go nie zrobię. Jeśli lęk ci spadnie w serce, daj, nim będzie ciężej. Ja poniosę jeszcze więcej. Kiedy drżysz, to drży i we mnie. Kiedy milczysz, milczy przestrzeń. Gdy świat wejdzie w paradę, zawołaj oddechem, gestu śladem. Będę przestrzenią i odnową, w której może zgasnąć i zapalić się na nowo. Gdy przesuniemy horyzont zbyt daleko, pójdę z tobą jak podniebne mleko. Jednym krokiem, jednym słowem, sam go nie zrobię. Jeśli lęk ci spadnie w serce, daj, nim będzie ciężej. Ja poniosę jeszcze więcej. Kiedy drżysz, to drży i we mnie. Kiedy milczysz, milczy przestrzeń.